Ulica Śmiechowska od lat wzbudzała kontrowersje. Wąska ulica była dwukierunkowa, dotychczas był problem z mijaniem, auta parkowały po obu stronach. Stwarzało to wiele niebezpiecznych sytuacji, zwłaszcza w czasie funkcjonowania szkoły, która znajduje się przy ulicy Śmiechowskiej.
Wiele lat prowadzimy z mieszkańcami dyskusji, jak ten ruch na tej ulicy powinien wyglądać. Po wybudowaniu dodatkowego parkingu na terenie szkoły i po zmianie organizacji w ulicy 12 Marca i Sikorskiego, bo powstało tam rondo, po wizycie radnych na tej ulicy doszliśmy z mieszkańcami do porozumienia i na ich wniosek ulica Śmiechowska stała się ulicą, stanie się właściwie ulicą jednokierunkową, a ruch ten będzie prowadzony od ulicy Wniebowstąpienia do właśnie w stronę osiedla Sikorskiego do ulicy Wysokiej.
Zmiana ma przede wszystkim usprawnić ruch i zwiększyć bezpieczeństwo. Ulica bowiem od samego początku jej modernizacji przeznaczona była do ruchu jednokierunkowego.
Praktycznie trwały te starania od momentu remontu. Projekt remontu był przygotowany na ruch jednokierunkowy. W tamtym czasie starosta ustalił ruch dwukierunkowy i tak to zostało. Natomiast kilkukrotne zabiegi jak gdyby mieszkańców czy wnioski mieszkańców nie znalazły tam posłuchu. W tej chwili przy budowie sądu jest obawa, że ten ruch będzie bardziej intensywny jeszcze. W związku z tym ulica będzie się zapychać jeszcze bardziej niż w tej chwili.
Zmianę wprowadzono na wniosek większości mieszkańców po apelach Rady Rodziców przy Szkole Podstawowej nr 6 oraz staraniach radnych Piotra Bochińskiego i Wojciecha Kozłowskiego.
Chęć zmiany organizacji ruchu na ulicy Śmiechowskiej wyraziło ponad 70 mieszkańców bloków ze spółdzielni mieszkaniowej, 4 wspólnot mieszkaniowych, domków jednorodzinnych, a także jednogłośnie Rada Rodziców przy Szkole Podstawowej nr 6. Zwrócili się do mnie oraz do Piotra Bochińskiego jako swoich radnych z tego okręgu, abyśmy razem z nimi podjęli w tej sprawie działania. My z panem radnym Piotrem Bochińskim przygotowaliśmy oficjalne pismo, wystąpienie do prezydenta miasta, które zgodnie z kompetencjami zostało później przekazane do starosty wejherowskiego, który wydał decyzję pozytywną. Dziękujemy za tą decyzję pozytywną. Z pewnością ta zmiana od 2 września będzie korzystna dla mieszkańców, gdyż poprawi bezpieczeństwo i płynność ruchu.
Zmiany obowiązują od 2 września bieżącego roku. Przypominamy, że ruch jest jednokierunkowy, rozpoczyna się od ulicy Wniebowstąpienia w kierunku ulicy Wysokiej.